Zapraszam, jedziemy na badania, na oddanie krwi. Zawsze stresuję, powiedzieć. 17, 83. Mówił, że sterlet, sterlet, sterlet. Za badanka zapłaciłem 369 zł i 10 groszy, co nie jest nawet złą kwotą, bo chociaż wziąłem wszystko, morfologię, pełną morfologię, OB, glukozę, cholesterol, TSH rozszerzone, czyli na tarczycę pakiet badań, to powiem Wam, że jest dobrze, bo kiedyś zapłaciłem nawet chyba z 4 czy 5 stówek, więc nie wiem, od czego to zależy. Dobrze, że to i tak jest płatne raz na pół roku, no raz na 8 miesięcy, powinien co pół roku, ale mniej więcej co 8 miesięcy jeżdżę, bo nie zawsze jestem w stanie, bo mam tak dużo pracy. No teraz też idealnie po sezonie znalazłem trochę czasu, poszedłem, zobaczymy, jaki będą wyniki, ale zawsze, zawsze mnie to stresuje. Niby luz jest, mówiłem Wam, że mam luzik, ale zawsze się stresuję tymi badaniami, jakie będą wyniki tego wszystkiego, więc zobaczymy, co będzie. A przejdźmy dalej do kolejnego tematu. Wyobraź sobie, że dostajesz taką wiadomość, że masz raka i został ci rok życia. Ja taką wiadomość dostałem. Chciałbym Wam powiedzieć właśnie też, przez to, że film się znowu wybił na YouTubie, zebrał około 100 tysięcy wyświetleń w ciągu kilku dni, łącznie ma już prawie 2,5 miliona wyświetleń. Naprawdę mnie to cieszy, że właśnie tak nieświadomie sprawiłem, że mogę pomagać innym ludziom, bo dużo wiadomości dostaję prywatne na Instagramie, ze szpitala ludzie trafiają na przykład na ten film, czyli leżą w szpitalu, szukają coś i nagle trafiają na raka tarczycy i mówią, że ten film dodał im otuchy. Także mam tego świadomość, że udało się zrobić coś dobrego i bardzo mnie to cieszy. Ale też są inne komentarze typu to. <laughs> No i te komentarze akurat no, mogłyby kogoś urazić, nie? Mogło być komuś smutno, że ktoś tak chamsko cały czas pyta, dopytuje, albo czasami tak niesmacznie piszą. No na mnie to nie działa, co prawda, ale jest to trochę szkoda, że są tacy ludzie, nie? Którzy właśnie w internecie czują się cały czas tacy bezkarni i są no tacy no mało kulturalni. Jednak, skoro pojawiają się te komentarze i skoro film się znowu wybił, to stwierdziłem, że chcę powiedzieć Wam, że no pamiętajcie, no to nie był clickbait, w 30 już sekundzie filmu. Już na samym początku tego filmu powiedziałem właśnie, że jestem zdrowy, lecz opowiadam Wam Historię z przeszłości. Co prawda nie zdrowy, bo to był nowotwór złośliwy, więc nowotwór złośliwy cechuje się, jak sama nazwa wskazuje, złośliwością. I jest to też dość zastanawiające. Skoro jest to nowotwór złośliwy i mówią, że mogą być przerzuty, może on wrócić, mogę znowu zachorować, to dlaczego lekarze powiedzieli mi po leczeniu, po jakimś czasie, że już jest to uznane za remisję i w sumie jestem już zdrowy jak każdy inny człowiek. W takich słowach mi to powiedzieli. Jesteś zdrowy jak każdy inny człowiek, więc już się niczym nie musisz jakby martwić. No i tak naprawdę jak każdy inny człowiek możesz jakby znowu zachorować, ale nie musisz na każdą inną chorobę, czy znowu na tą, czy inną, ale jestem po remisji. Ale i tak musisz co pół roku chodzić na badania teraz kontrolne, sprawdzać właśnie USG szyi i ten krew, a jednocześnie mówią, że jest to nowotwór złośliwy, który może jakby wrócić. To jestem zdrowy, ale jednak, czyli jednak jestem bardziej podatny na tę chorobę niż byłem wcześniej, więc tak naprawdę nie jestem do końca zdrowy. Więc to takie jest trochę takie zagmatwane, ale przyznam, że jest to stresujące, że zawsze jak idę na badania, to jakby to jest ten moment, kurde, przede wszystkim na USG szyi, jak leżę. Jezu, jak ja się tego boję. Jak leżę i oni mnie tutaj badają, to ja tylko czekam, Boże, będzie dobrze, czy nie będzie dobrze, będzie dobrze. I tylko patrzę na reakcję lekarza, co on na tym widzi na tym komputerze, czy on nagle będę widział po nim, że jest coś nie tak. No. No i mówią, że jest co prawda okej i wszystko jest dobrze, ale zawsze jest ten stresik, więc zobaczymy, co będzie za tydzień, bo idę znowu na USG szyi, potem na wyniki do endokrynologa, więc zobaczymy. Oczywiście, jeżeli trafia na ten film znowu osoba, która zachorowała, to obejrzyj sobie filmy poprzednie. Ich były 3. Pełny film, a potem 2 kolejne, w których wyjaśniam proces leczenia, jak to wszystko przebiegało i jak trzeba później się z tym leczyć i jakby jak wygląda dalszy ciąg życia na tym etapie, kiedy już jesteś jakby wyleczoną osobą. Także są inne filmy, wszystko jest w opisie, zobaczcie sobie proszę, jest jeden link, drugi, trzeci, żebyście mogli to sobie na spokojnie obejrzeć i tam naprawdę wyjaśniam już kompletnie wszystko, co wiem i jakby nie ma sensu już, tak brzmi chamsko, <laughs> nie piszcie do mnie już na Instagramie, jakby, bo i tak was odeślę do tych filmów, bo tam tak wszystko ładnie wyjaśniam, wszystkie szczegóły. Chyba mi się wydaje, że już nie ma w tych filmach czegoś, czego bym nie powiedział, nie? No to jeszcze wam pokażę zdjęcia, bo znalazłem sobie zdjęcia z momentu, kiedy byłem w szpitalu. Najpierw było USG szyi, tak, gdzie najpierw wbijali mi, znaczy nie USG szyi, przepraszam, biopsja, czyli igła w szyję wbita do guzka, żeby go zbadać na pewno, czy on jest zdrowy, czy niezdrowy, bo guzki każdy z nas może mieć, ale nie muszą być szkodliwe. No i miałem tylko plaster, tak jak tutaj widzicie. Więc zwykły plaster po prostu, bo było jak po pobraniu krwi dzisiaj, czyli mała kropka, która jest wręcz niewidoczna.
Później już no była operacja. No i jak była operacja, to byłem w szpitalu. Tutaj mimo wszystko humory zawsze dopisuję. Staram się. Bo podobno właśnie podświadomie dobry humor sprawia, że możemy się szybciej wyleczyć, możemy lepiej przebiegać całą chorobę, mniej odczuwać ból, więc wiem, że to jest ciężko, naprawdę wiem, że to jest ciężko, ale warto mieć pozytywne nastawienie. I tutaj widzicie właśnie, jak byłem w szpitalu, już po wycięciu tarczycy i później szyja jak wyglądała właśnie tuż po wycięciu, czyli macie tutaj takie już ranę mocną, a po zagojeniu się wygląda się mniej więcej tak, czyli już troszkę zniknęło. No i do dzisiaj mam dalej lekką bliznę, ale to trzeba się przyjrzeć, żeby to widzieć. Czasami ktoś mnie zaskoczył, bo sam ledwo to widzę, a czasami są ludzie, kurde, tak spostrzegawczy, że ty to miałeś coś nacinane? Ludzie to kurczę widzą, nawet ja tego nie widzę. I powiem wam, że na luzie, naprawdę na luzie i tak to mniej więcej wyglądało i tyle. I to mogę więcej już nic nie powiem. Także dziękuję, że obejrzeliście filmy, dziękuję za wszystkie łapki w górę, obserwacje. Mam nadzieję, że teraz lifestyle będzie Wam się podobał, no bo ja na tym kanale prowadzę wszystko. Życie codzienne mnie jako fotografa, porady fotograficzne, podróże. Niedługo lecimy na Islandię, więc mam nadzieję, że będzie fajny film z Islandii. Także skoro już powiedziałem, to muszę lecieć. <laughs> Obserwujcie ten kanał i sprawdzajmy, co będzie dalej. Trzymajcie się. Zdrówka Wam życzę. Co ja mówiłem?
Nie mam pojęcia.